Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku robimy drugą część przeglądu naturalnych olejów e-FIORE. Tym razem znajdą się tutaj również maceraty, oleje półpłynne, przydatne w różnych chorobach skórnych oraz tradycyjnie eliksiry młodości. Zapraszam do oglądania. Mam na imię Natalia, a na tym kanale zajmujemy się naturalną i skuteczną pielęgnacją z kosmetykami e-FIORE oraz wszystkim, co dotyczy skóry i jej przydatków. Zaczynamy! Dzisiaj druga i już ostatnia część przeglądu naturalnych olejów znajdujących się w ofercie e-FIORE. Zaczniemy od dwóch olejów zimnotłoczonych, których po prostu nie zdążyłam omówić w poprzednim materiale. Jako pierwszy zielony olej tamanu, zwany również kamani. Ma on działanie przeciwzapalne, przeciwgrzybicze, przeciwreumatyczne, przeciwbakteryjne, ujędrniające i regenerujące taką zniszczoną, szarą skórę, ale nie tylko skórę, ponieważ przyspiesza on regenerację tkanek. Opisano przypadki wyleczenia za pomocą tego oleju owrzodzeń, oparzeń, trudno gojących się ran, trądzików ze zmianami zapalnymi, łuszczyc i różnych dermatoz. Działa leczniczo również na odmrożenia i redukuje blizny o podłożu zapalnym. Olej tamanu możemy łączyć na przykład z olejem ze słodkich migdałów w celu takiej kuracji przeciw rozstępom, również fajnie ujędrnia, uelastycznia skórę, dlatego połączony z tym bądź z innym olejem może być stosowany również na skórę twarzy. Olej neem w sanskryptach ajurwedyjskich był nazywany lekarstwem na wszystkie choroby. I jak to z lekarstwami bywa, im lepsze działanie, tym gorszy smak bądź zapach. Oleju neem nie pijemy, ale nakładamy na skórę. I tutaj muszę przyznać Wam szczerze, że zapach jest na tyle charakterystyczny i mdły, że nie każdemu może przypaść do gustu. Ja osobiście nie przepadam, lekko mówiąc, za tym zapachem, ale mam mnóstwo klientów, którym naprawdę pomógł w różnych schorzeniach skórnych. Ma silne działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze. Jest stosowany nawet w płukankach do jamy ustnej. Bardzo przydatny w leczeniu egzemy, łuszczycy, zmian zapalnych, grzybic oraz łupieżu. Świetnie łagodzi swędzenie, jest również stosowany jako regeneracja zniszczonej płytki paznokcia. Pamiętajmy jednak, że zapach jest bardzo charakterystyczny i olej ten zastyga poniżej 23 stopni Celsjusza, więc tutaj może już być delikatnie zaliczany do olejów półpłynnych. Olej laurowy to trzeci i ostatni dzisiaj olej tłoczony na zimno. Jest on tłoczony z owoców wawrzynu szlachetnego. Ma ciekawą, ciemnozieloną barwę i jest on zdecydowanie olejem półpłynnym. Powyżej 25 stopni oczywiście topnieje, ale poniżej ma on konsystencję takiego gęstego oleju, a nawet bym powiedziała masła. Ma bardzo charakterystyczny zapach, podobny nieco do liścia laurowego, który dodajemy do różnych potraw. Jest on jednak znacznie intensywniejszy, ponieważ, tak jak wspomniałam wcześniej, jest tłoczony na zimno z owoców właśnie wawrzynu szlachetnego. Nieoceniony antyseptyk na wszystkie problemy skórne. Ze względu na swoje właściwości przeciwbakteryjne i ściągające możemy go stosować punktowo na pryszcze bądź na całą twarz w przypadku trądziku, tylko wcześniej musimy pomieszać go z innym olejem, ponieważ zbyt silne właściwości ściągające nie zawsze dobrze działają na stany zapalne w trądziku. Bardzo dobrze pobudza porost włosów oraz świetnie się sprawdza w walce z łupieżem. Jeżeli macie cienkie włosy, chcielibyście je zagęścić, bądź borykacie się z łupieżem, możecie go śmiało stosować jako wcierka na włosy przed myciem. Jeżeli chodzi o stosowanie na całą twarz niepunktowo, polecam łączyć go z olejem arganowym bądź olejem z czarnuszki. Przechodzimy do maceratów, które stworzyliśmy sami specjalnie dla Was. I żeby jakoś je pogrupować, najpierw zajmiemy się tymi antycelulitowymi poprzez przeciwzmarszczkowe ujędrniające, do cery takiej wrażliwej, naczyniowej i na koniec będzie naturalny samoopalacz oraz coś dla naszych włosów. Olej z zielonej kawy, czyli źródło mnóstwa antyoksydantów. Bardzo duża zawartość witaminy E. Świetnie działa przeciwstarzeniowo, ujędrniająco, ale też bardzo dobrze wchłania się w skórę, przyspiesza krążenie i pomaga rozbijać komórki tłuszczowe, dlatego jest bardzo pożądanym olejem w walce z celulitem. Macerat z zielonej kawy posiada bardzo dużą zdolność zatrzymywania wilgoci w skórze, przez to działa również nawilżająco i wygładzająco. Z powodzeniem możemy stosować go zarówno na miejsca objęte celulitem, jak i na całe ciało oraz na twarz. Macerat ze spiruliny. Śmiało możemy porównać jego działanie do zabiegów algowych w gabinetach kosmetycznych. Musimy jednak pamiętać o regularności stosowania tego produktu i polecam codziennie na oczyszczoną twarz wmasowywać ten olej przez jakieś 10 minut. Oczywiście jesteśmy przy olejach antycelulitowych. Olej ten świetnie sprawdza się w zabiegach wyszczuplających dla osób borykających się właśnie z celulitem oraz po prostu chcących przyspieszyć mikrokrążenie i spalanie tkanki tłuszczowej. Ma on zielony kolor oraz charakterystyczny zapach alg morskich. Swoje wielofunkcyjne działanie zawdzięcza ogromowi składników aktywnych, które znajdują się właśnie w spirulinie. Wysoki udział białka pochodzenia roślinnego, około 60-70%, bardzo dobrze przyswajalnego przez organizm, wysoka zawartość chlorofilu, fikocyjaniny, bardzo duża zawartość witamin z grupy B oraz kwasów tłuszczowych. Posiada również keratynoidy, enzymy, cukry proste i złożone. I teraz coś typowo przeciwzmarszczkowego. Macerat z jagód goji. Zawiera mnóstwo przeciwutleniaczy. W ogóle jagody goji są najzdrowszymi jagodami na świecie. W skład tego oleju wchodzi 18 różnych aminokwasów, flawonoidy, witaminy z grupy B, witamina C, składniki mineralne, co czyni go jednym z najwartościowszych olei pod względem składników odżywczych dla skóry. Posiada właściwości regenerujące, bardzo dobrze zagęszcza naskórek, działa przeciwstarzeniowo i ujędrniająco. Bardzo dobrze sprawdzi się w przypadku skóry suchej, zniszczonej, dojrzałej, potrzebującej właśnie odżywienia i regeneracji. Naturalny macerat z żeńszenia powstały w wyniku maceracji najszlachetniejszej odmiany żeńszenia Panax ginseng w zimno tłoczonym oleju ryżowym. Olejek jest bardzo lekki, szybko się wchłania, ma świetne działanie takie wygładzające, zmiękczające skórę. Może być śmiało stosowany jako zamiennik kremu pod oczy. Bardzo dobrze rewitalizuje skórę, poprawia jej koloryt, wzmacnia mikrokrążenie. Zawiera naturalną kompozycję silnych antyoksydantów. Działa wspomagająco również na włosy. Możemy go śmiało stosować jako wzmocnienie włosów i zapobieganie wypadaniu. Żeńszeń również wspomaga odpływ limfy, dzięki czemu jest stosowany również w kuracjach antycelulitowych. Dlatego możecie łączyć ten olejek na przykład z olejem z ziaren kawy bądź olejem ze spiruliny i wtedy na pewno osiągniecie lepsze efekty właśnie w takiej kuracji antycelulitowej. Olej z róży damasceńskiej. Ten macerat powstał w wyniku macerowania płatków róży damasceńskiej w drogocennym oleju ze słodkich migdałów. Jest on bardzo delikatnym maceratem, bardzo dobrze sprawdza się w przypadku skóry suchej, wrażliwej, podrażnionej i skłonnej do zaczerwienień. Róża damasceńska posiada dość silne działanie przeciwstarzeniowe, a olej ze słodkich migdałów bardzo dobrze zmiękcza, uelastycznia i nawilża skórę, dlatego w połączeniu jest to panaceum właśnie dla takich wrażliwców, ale również polecam do stosowania dla skóry dojrzałej. Możemy śmiało połączyć go z kwasem hialuronowym i mamy kompleksową pielęgnację nawilżającą i przeciwstarzeniową.
Macerat z nagietka powstały w wyniku maceracji kwiatów z nagietka w zimno tłoczonym oleju słonecznikowym. Posiada delikatnie pomarańczowy kolor i charakterystyczny zapach kwiatów nagietka. Jest to olej kojący, regenerujący, głównie ze względu na zawartość karotenów i flawonoidów. Doskonale nadaje się do pielęgnacji skóry szorstkiej, matowej, popękanej, w wyniku np. odmrożeń bądź oparzeń. Bardzo dobrze zmiękcza skórę, jest bardzo delikatny, kojący, regenerujący, używany również w pielęgnacji małych dzieci. Myślę, że śmiało możemy włączyć go właśnie do pielęgnacji skóry dziecka, ale również ze względu na swoje działanie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe, możemy również wykonać nim masaż. Taki masaż z udziałem oleju z nagietka polecam osobom borykającym się z opuchlizną, teleangiektazjami oraz zaburzeniami krążenia. Substancje aktywne zawarte w nagietku wzmacniają naczynia krwionośne i poprawiają mikrokrążenie. Olej z marchwi, czyli bomba karotenowa, posiada ponad 600 rodzajów karotenoidów. Uaktywnia fizjologiczne funkcje skóry, przywracając jej odpowiedni koloryt, elastyczność i gładkość. Jest bombą witaminową, posiada witaminy A, B, C, E i F. Jest bogaty w minerały, kwasy tłuszczowe i chroni przed szkodliwymi promieniami UV. Czyli świetnie sprawdzi się w przypadku, kiedy korzystacie z kąpieli słonecznych, wystawiacie ciało na promieniowanie słoneczne, chcecie tą opaleniznę podbić. Jak wiemy, wystawianie ciała na promienie słoneczne nie jest zbyt zdrowe, dlatego to trzeba robić naprawdę z rozsądkiem i nie przesadzać. Bardzo dobrze sprawdzi się tutaj ten olej, ponieważ on podbija nam znacznie naturalną opaleniznę, wzmacnia ją, działa jako taki naturalny samoopalacz, dzięki czemu będziemy mogli na krócej eksponować ciało właśnie na te szkodliwe promieniowanie UV. No i mamy coś dla włosów. Wiem, że pielęgnacja włosów jest dla Was bardzo ważnym elementem i na pewno zrobię o tym osobny odcinek. A teraz właśnie przy okazji maceratów, ostatni już macerat, macerat ze skrzypu polnego. Ziele skrzypu zawiera saponiny, ekwizytynę, flawonoinę oraz rozpuszczalne związki krzemu. Jeśli chodzi o działanie na skórę, jest ono przeciwzapalne, ściągające, uelastyczniające. Używany jest zatem do okładów na trudno gojące się rany, owrzodzenia czy stłuczenia. Skrzyp działa oczyszczająco na skórę, a dodatkowo ma działanie przeciwzapalne, czyli bardzo dobrze sprawdzi się w pielęgnacji skóry trądzikowej. Występujący w skrzypie krzem stosuje się właśnie w leczeniu trądziku różnych stanów zapalnych, również trądziku różowatego, no i kruchości, łamliwości właśnie włosów i paznokci. Olejek przede wszystkim ogranicza wypadanie włosów, wzmacnia cebulki, Sprawia, że włosy stają się mocniejsze, grubsze, gładsze i bardziej błyszczące. Polecam stosować go jako taką wcierkę przed myciem głowy bądź jako olejowanie włosów. Czyli nakładamy ten olej na wilgotne, ale nieumyte włosy. Najlepiej na kilka godzin, możemy nawet śmiało położyć się z nim spać. Możemy wetrzeć go również w skórę głowy, a następnie po tych kilku godzinach zmywamy ciepłą wodą oraz szamponem i nakładamy ulubioną odżywkę. Jest to świetna kuracja na zniszczone i wypadające włosy. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Oleje i maceraty macie już z głowy, także temat zażegnany. Teraz będzie, mam nadzieję, nieco bardziej przyjemnie, bo kolejny odcinek to odcinek specjalny. Odcinek, który wymyśliliście Wy, odcinek, który będzie zwycięzcą konkursu na Instagramie. Także ja już nie mogę się doczekać. Jeśli ten materiał był dla Was przydatny, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał. Zachęcam do obserwowania mediów społecznościowych marki e-FIORE, ponieważ na pewno czeka tam na Was więcej takich konkursów jak ostatnio, super nagród do wygrania oraz porad związanych z codzienną pielęgnacją. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.